Siema, z tej strony T G Figure. Dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w, w F N F, znaczy F Friday Night Funky versus Bob Week. Ciekawe, co to będzie, podobno to jest niemożliwe. Serio. Serio. Czekajcie, free play, zobaczmy. Mamy trzy piosenki. Sunshine, Withered i Run. Ok. No to weźmy sobie opcjonsy, zobaczmy. Czy da się, czy da się grać na A S D W. Defijkę. Gram kiedyś, nie da się grać tak. No to A S D W, Story Mode. I chyba tam, na hardzie? Okej, na hardzie. Podobno to jest, trzeba tak spamować, że można klawiaturę tam swoją rozwalić. Ale ja nie rozwalę, nie, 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 podobno nie, nie da się tego przejść. O Boże. Uff. Fajne. No, dobra, to będzie fajny mod chyba. Nie, nie jest jakiś niemożliwy. Nie jest. Dobra. O bo, dobra. Ale szybko nawet leci. Już! Ale mamy accuracy sto procent. Dosłownie chciałbym mieć taką pogodę za moim oknem, a nie. Dobra. No, okej. Zrobimy full combo? Proszę, full combo możemy zrobić. Dobra, mamy accuracy sto procent, zero misów. Ale zobaczymy, jak pójdzie nam z drugą piosenką. What was that for? Bubski deep. I'm so bad, bro. You kinda look like a dream. Trzy kropek. Beep bop funny.
Bip, bo funny. Okej. O, dlaczego teraz to tak wolno leci? Ale się wkurzył chłop. To jest dosłownie pogoda za oknem moim. Boże, jak to wolno leci, mam dwa misy. No Boże, ja tego nie wyklikam. Ja to za wolno leci. To nie tak jak Agoti. Wiesz, szybko leci. Osiem misów. Nie da się tego bez misa zrobić tu, bo to za wolno leci. Okej. Okej. Nie, no to chyba będzie łatwy mod. Mogło to trochę przynajmniej szybciej lecieć. Bo, nie, bo na razie to jest łatwe. Na pewno trzecia piosenka będzie szalona. No. Dobra, go! Muszę. Jednego miejsca na tym momencie, ja tylko zrobiłem. Okej. Trzecia piosenka. Co ty... Co to ku... było? Eee... Bla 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 bla. Bobski bip. Bla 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 bla. Okej. No chyba was coś porom... Okej. Pełne skupienie. Pełne skupienie, musimy to przejść. Nie, no co tu się dzieje? To jest trudniejsze od tego Diego! O Boże.
Co? Ja wychodzę z tego. Wchodzę sobie w free play, a nie da się tego zrobić. Na normalu sobie spróbujmy to przejść. O, no na normalu mogę to przejść. My robimy full combo. Nie no, trzy misa już mam. Ale wolno to leci. O Boże, to jest normal. Ale przynajmniej łatwo do zrobienia. Okej. O Boże, co to jest? Dobra, spam. Dobra, dobrze, ja trzydzieści sześć misów tylko. Nie przy... Tego moda nie przejdziesz na hardzie. Nie przejdziesz tego na hardzie. Dosłownie. Dobra, ja was żegnam. Dobra. Może jeszcze zobacz. To jest łatwe to było, ale... Dobra, ja was żegnam. Tak, w tym odcinku to by było na tyle. Ja was żegnam. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dobijamy trzysta subów. Dobra, a więc siema i siema.